Młodość, bo pojawił się w nowym sezonie serialu The Last of Us.
Niesłabnąca popularność. Hit Ricka Astleya sprzed niemal czterdziestu lat pobił kolejny rekord. W jednym z muzycznych serwisów streamingowych przebój Never Gonna Give You Up odtworzono już miliard razy.
How amazing.
To niesamowite. Dziękuję i ściskam was.
And uh, lots of love.
Ta piosenka przetrwała próbę czasu, chociaż utwór Ricka Astleya zadebiutował na szczytach list przebojów w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, wciąż zdobywa nowych fanów. Ten hit stał się też słynnym internetowym żartem nazywanym rickrollingiem. Pojawia się niespodziewanie, kiedy po kliknięciu w link czy relację jesteśmy pewni, że zobaczymy ważny albo interesujący news.
Przebój Ricka Astleya kończy dzisiejsze wydanie Kadru na kino. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.